Słuchajcie, mam prośbę. Krzyczcie na tych swoich znajomych, swoje matki, babcie, ciocie z korytarza. Chodźcie tutaj do nas. Może znacie też, pośpiewamy razem. Nie byłem nigdy w San Francisco, a tu pół życia już uciekło. I w diabły też rzucałem wszystko. Nie byłem nigdy tak daleko.
Siema! Tutaj Magda Kalocińska z Wielkiej Orkiestry, ze sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Schiedamie. Nasz sztab gra w Holandii po raz szósty. Pani klaun, która przyszła się z nami bawić. Mamy zuchów, gromadę zuchową, która w tym roku z nami nie dość, że zbierali pieniążki, to jeszcze się z nami bawili.
Duże, duże brawa, duża zabawa. Edyta prowadziła całe zajęcia dla dzieci w dniu dzisiejszym. E, one się już zakończyły. U góry o, o siedemnastej rozpocznie się bingo dla osób dorosłych.
Mamy zespoły rockowe, mamy młode talenty z terenu Schiedam. Mamy firmy cateringowe, sklepy, które przyszły i sprzedają swoje gadżety. Wspaniała atmosfera, świetna zabawa.
Nie mów, że nikt.
To jest fantastyczne, jak wiele osób ta akcja tutaj zwołuje do Wijkcentrum, bo tego na co dzień nie widać, ale zawsze wtedy, kiedy gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, przewija się tutaj po prostu więcej niż tysiąc osób i nie dość, że pomagają oni przy organizacji zabaw, gier, loterii fantowych i licytacji, w tym tym stoi orkiestra, no to po prostu są taką piękną, pięknym świadectwem tego, jak pięknie Polacy potrafią coś zorganizować, przyjaźnie, dobrze się bawić.
Pozytywne myślenie wszystko odmieni, starczy o, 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 odrobina nadziei. Pozytywne myślenie wszystko odmieni. O, good Lord.
Nie myśl, że nic dla ciebie nie ma.
Gramy nie tylko w naszym Wijkcentrum, mamy, współpracują razem, razem z nami szkoły w Tilburgu, w Bredzie, w Oss, dwa, dwie szkółki w Hadze.
Że nikt o ciebie nie dba. Nie, i nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie, wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o, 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 odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni.
dwadzieścia pięć euro po raz trzeci, sprzedana, bardzo się cieszę. Gratuluję panie Tomaszu. dwadzieścia pięć euro. pięć euro po raz pierwszy. pięć, dziesięć euro. Gratuluję.
Mamy też fotografów, którzy do nas przychodzą i e, od lat e, dzielnie nam fotografują.
Kelengati leng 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 way yo, kelengati leng way, kelengati leng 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 leng, kelengati leng leng way yo way ye hey ye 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 yo. Kelengati leng leng way yo yo, kelengati leng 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 leng, kelengati leng Leng way yo, leng adi leng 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 leng, la mo ye ye ye, la mo way ye ye, la mo way ye ye, la mo way ye ye, ye yo ye, ye yo, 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 ile way ye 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 ye. Ile iloma, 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 ile iloma yo.
Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko
Pozdrawiamy serdecznie! Siema!
Mam na imię Magda, mam siedemnaście lat, mieszkam od ośmiu lat prawie w Holandii. E, Chodzę tutaj do szkoły. E, W tym roku zbierałam pieniądze pod kościołem oraz tutaj na finale. E, Pod kościołem wygląda to tak, że stoimy pod, przed mszą oraz po mszy. Ludzie podchodzą z wielkim zainteresowaniem, wrzucają pieniądze do puszki. Niektórzy nawet nie chcą serduszek w zamian, robią to chyba z czystej przyjemności. Dużo ludzi też się pyta, na co idzie ten cel i czy na pewno to trafia do Polski. Za każdym razem odpowiadamy, że oczywiście.
Powiedz, masz też koleżanki, z którymi to robisz tutaj?
W tym,
Masz znajomych, przyjaciół, z którymi włączyłaś się w akcję WOŚP?
w tym roku pomagała mi jedna koleżanka w zbieraniu do puszki pod kościołem oraz tutaj, a w tamtym roku była to inna koleżanka.
Mhm. No super. I masz zamiar w przyszłym roku jeszcze raz zagrać w Wielkiej Orkiestrze?
Mam na imię Ania Surówka, jestem drużynową gromady Orlęta. Przyjechaliśmy z Hagi. Jest to nasz pierwszy raz, jeśli chodzi o Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Sztab WOŚP ze Schiedamu pozdrawia wszystkich widzów T V siedem kropka N L. Siema!